Cały cykl podwyżek stóp procentowych Rady Polityki Pieniężnej, z którym mamy do czynienia od września 2021 roku, wpływają na wyniki finansowe spółek, wpływają na obciążenie kosztami finansowymi spółek. Z naszych analiz wynika, że taki hipotetyczny zysk od początku cyklu podwyżek stóp procentowych obniżył się już o 5 miliardów złotych. Przy czym należy tutaj zaznaczyć, że oczywiście to są nasze hipotetyczne wyliczenia, ponieważ szereg spółek podjęło już decyzję, odpowiednie działania, aby zabezpieczyć się i przejść na stałe stopy procentowe. Także też tutaj widzimy istotny wzrost tego udziału oprocentowania stałych stóp procentowych względem oprocentowania na poziomie zmiennych stóp procentowych. Hipotetyczna strata w naszych kalkulacjach oznacza oprocentowanie, czy raczej koszty finansowe, które spółki zapłaciłyby, porównując stopy procentowe, które mieliśmy we wrześniu 2021 roku, w porównaniu do aktualnych poziomów stóp procentowych, które mamy odpowiednio zgodnie z naszym cyklem od marzec, kwiecień do aktualnie ostatniej naszej podwyżki w lipcu 2022 roku. Czyli my porównujemy, jakie oprocentowanie, jakie koszty finansowe zapłaciłyby spółki, biorąc pod uwagę WIBOR sześciomiesięczny i marżę, w porównaniu do poziomu WIBOR-u, który mieliśmy we wrześniu 2021 roku. Podwyżki, z którymi mamy do czynienia, one z pewnością może nie szkodzą, ale dają do przemyślenia kolejne inwestycje podejmowane przez spółki, ponieważ wiemy, że często, często inwestycje finansowane są nie tylko ze środków własnych, które posiadają firmy, ale również z zadłużenia, z kredytów, leasingów, które są zaciągane na rynku finansowym. W związku z czym każde takie zaciągnięcie kredytu wiąże się z kosztem obsługi. Jeżeli mamy kolejne podwyżki stóp procentowych, no to to oprocentowanie nam wzrasta, więc koszty całej inwestycji nam wzrastają, w związku z czym opłacalność inwestycji, zarówno tych, które już się toczą, są realizowane przez przedsiębiorstwa, jak i tych nowych, które dopiero są gdzieś w zamyśle przedsiębiorców, no muszą być ponownie przemyślane, aby sprawdzić opłacalność danego przedsięwzięcia. Myślę, że z pewnością to, jak wygląda obecna sytuacja makroekonomiczna, to, że mamy kolejne cykle podwyżek stóp procentowych, również nie bez znaczenia jest tutaj inflacja, która mimo wszystko, mimo kolejnych podwyżek, ona w dalszym ciągu utrzymuje się, a wręcz rośnie na dość wysokim poziomie. Z pewnością to, nie chcę powiedzieć, że zdecyduje o recesji, ale przybliża nas i każe nam myśleć o tym, że taki punkt zwrotny może nastąpić w niedalekiej przyszłości.
Myślę, że każdy przedsiębiorca, każda spółka uczy się, daje nam to do myślenia kolejna podwyżka. Myślę, że gdyby zadać to pytanie we wrześniu, kiedy byliśmy przed pierwszym cyklem podwyżek, każdy z dużą dozą ostrożności podchodził do tego, kiedy, ale też jak wysokie będą te podwyżki. Teraz myślę, że każdy z przedsiębiorców jednak wziął pod uwagę realne, faktyczne wzrosty, przeliczył to na swoje wydatki i na zyski swoich przedsiębiorstw. I tak jak wspomniałam, widzimy, że coraz więcej podmiotów zaczyna zabezpieczać się, zaczyna korzystać ze stałych stóp procentowych kosztem zmiennych, czyli de facto chronią swoje zyski, mając na uwadze czy widząc perspektywę kolejnych podwyżek w kolejnych miesiącach. Wnioski nie są optymistyczne, jednak myślę, że spojrzałabym na to też z drugiej strony, że te poziomy stóp procentowych, które mieliśmy we wrześniu 2021 roku, czy do września, one były bardzo niskie, czyli ta rzeczywistość rynkowa no, była jednak zaniżona. Myślę, że te poziomy, z którymi mamy do czynienia teraz, oczywiście one są wyższe, ale jednak bardziej zbliżone tym realiom rynkowym, z którymi powinniśmy się liczyć i o których powinniśmy myśleć, podejmując jakiekolwiek decyzje biznesowe.